I znowu lecimy tym samym schematem. Znowu oglądacie mordę tego K L-a. Widzicie tutaj już zlotowiczów i jeszcze przed nami oczywiście średniej klasy, powiedzmy.
Tylko nie średniej klasy, bo nawet nie wiecie, kto będzie.
O, średniej klasy house show.
Nawet nie wiecie.
Widzicie, już mi od razu przerywa.
Będzie Prince Devitt.
Tak, wiem.
Ej, dobra, ale co to już jadę?
Ich się pytaj.
Przecież nie jesteśmy pewni, czy oni tym jadą.
No w sumie.
No i widzicie, i tak to właśnie jest. Czyli właśnie zlot forum Wrestlefans, co nie? Zlot forum Wrestlefans. Woohoo!
Tak, i zaraz nas tutaj zniszczą.
Zostaliśmy sami z Kilgorem. Ci panowie i pani warszawiacy zostawili nas w pizdu. Co nie, Kilgor?
Ale przynajmniej nasze oko wszystko liczy.
Widzimy peron trzeci, tor czwarty. Hooray!
Nie.
Nie?
Nagrywasz?
No.
Szkoda.
Metro.
Pierwsza linia. O właśnie, tutaj jest osobnik. Psi metro. O, pokazane.
No.
Tak jest.
Dworzec Gdański.
Ej, metro jest tam, tutaj. Tutaj jest metro.
No wiem, ale tutaj patrzę, że w Warsz- no.
Tutaj zaraz się uśmiechnę.
W Warszawie jesteśmy na Dworcu Gdańskim.
No, nam się nie chce siedzieć.
No. Jesteśmy w tej chwili w jed- liczbie jedenastu osób. I wszyscy milczą po kolei.
No ja już po shoppingu, więc wiecie, no także...
Aha. Shopping, a co takiego kupiłeś?
A i nie chciałbyś wiedzieć, naprawdę, nie chciałbyś.
A kupił, torebkę tylko ukradł.
Aha. A może to jest właśnie twój shopping, że samą torebkę kupiłeś? I wow, byłem na shoppingu. A tamten już coś szykuje.
Tego się nie spodziewałem. Tak nie dłużej.
Rock Bottom, może to jakoś skomentujesz? Nie. No.
No siema.
No tamci to sobie tam spiskują. Rozmawiają sobie na tematy, o których nic nie wolno powiedzieć. Tym, którzy na to nie zasługują. A tutaj nasze łazienki. Po co ja to w ogóle pokazuję, kurde? Już to wyłączam. Hooray.
Odchudzanie roku kropka p l sześć jeden sześć jeden zero zero sześć jeden jeden.
Ale to zdjęcie komuś genialnie wyszło.
Chodzi po, po malutku zbieramy.
Pokaż to tutaj.
Ale to tak bardzo powoli, bo musimy wyjść sześć po, a jest za piętnaście.
A nie wiem, czy tutaj widać. No, widać w miarę.
No to już wychodzimy.
Ty.
Świetne zdjęcie, Page prawdopodobnie, o ile dobrze pamiętam, to jest z jakiejś gali.
Jezu, jak tu jest ciasno w ogóle.
No.
No, żeście się wbili, to jest jasno.
Świetne zdjęcie.
Piękna, ona w ogóle jest piękna dziewczyna.
No, zajebiste. Lubię ten typ.
Ale co?
No ja też. Mimo że piękna dziewczyna.
No, no proszę cię, no.
Ktoś chce gumę?
No ja wiem.
Ja poproszę.
To proszę sobie.
Odłącznie.
Dzięki w ogóle.
Czego?
A, nagrywasz, nagrywasz, patrz.
Odłączyłem cię od Matrixa, trzyma dobrze.
No.
K L-owskie wideo polecam serdecznie.
Ej, mówiłam, że jest piętnaście minut.
Widzicie, tak jak mówiłem.
piętnaście minut będzie się tutaj zbierać.
Jest kamerka. Pokaż nam te dzieła.
A tutaj jest mniejszy cornet face. A tutaj jest większy.
Większe, kor- większe cornet face'y są lepsze.
No są lepsze, lepsze. Tych mniejszych jest piętnaście, a czy tych większych jest piętnaście, a tych mniejszych dwanaście.
No, no to się, no to, no to powinni...
Powinniśmy mieć jeszcze Iron Sheika i this is bullshit.
Tutaj proszę.
Nie, no to weźmiemy, no to we, przede wszystkim te, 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 te większe trzeba, musimy między siebie jakoś rozdzielić i ten...
Dla, dla wszystkich starczy spokojnie.
No, no, no. Jeszcze, jeszcze dla rzędu, jeszcze pewnie dwa, dwa rzędy wyżej będzie starczyło.
No, no.
No, pokaż, co tam masz takiego.
Ale to tylko książę może wiedzieć, co ja tam mam.
Tylko że kartę miałam na legitymacji studenckiej.
A mam pokazać, co, co księciowi sprawiłam?
No, no tak chociaż ogólnie.
Ale pokazujesz tylko torbę, a nie jak będę wyjmowała.
No to wyjmuj.
Dobrze, dla księcia, specjalnie dla księcia mam tak, e, koszuleczkę ładną, w jego rozmiarze mam nadzieję.
Ma ten, trochę się tutaj na z wierzchu wytarł, ale ważne, żeby pasek był cały.
To mam dla księcia. Dla księcia mam taki specjalny tajny list o obywatelstw, przyjęcie obywatelstwa polskiego tutaj i login od razu z forum i tak dalej, wszystko, żeby się mógł zalogować i tak dalej, że to jest takie invader.
Dobrze, że nam nie napisałaś Bejlor przez J.
Y, koszuleczkę, no patrzcie jak są patrzy, tak, to jest dla Dewita, koszuleczka taka, robiona, tak, to tutaj mówię, tak, obywatelstwo polskie, zaproszenie, tak, klucze do domu i tak dalej. No i numer jeden, specjalny, wypuszczony, seria limitowana na house show. Prince, David, X X L oczywiście, no wiadomo w jakim rozmiarze. No i to specjalnie jest dzisiaj wszystko dla księcia.
O, słyszeliście, w rozmiarze X X L.
Forum zgadza się, że to jest jego rozmiar.
No, forum zgadza się, jedna osoba mówi, ale okej.
Ale najważniejsza!
I pan też.
Słuchajcie, są do przekazania pozdrowienia, więc całe forum ma pozdrowienia od T L K i Chrisa Benoit.
O! Zresztą Crispy Bach powinien tu być.
No ale nie ma.
O, dlaczego?
Chris Benoit odsiaduje wyrok za podwójne morderstwo.
I samobójstwo.
No właśnie. Chris Benoit trafił do więzienia za to, że popełnił sobie samobójstwo.
Nieładnie, nieładnie. Ale jak to się mówi, spotkanie rodziny zawsze mogło być pójść w złym kierunku.
No. Być może jeszcze kiedyś Chris Benoit z nami będzie. Bądźmy dobrej myśli. Hmm. Ciekawe, po kogo to tam jadą. Może po T L K, który kogoś kopnął w czaszkę o jeden raz za dużo.
Czaję, czaję.
Troszkę se tu postoimy.
No, tak przeszło godzinkę.
Ojej, się nie powiodło. Pokaż paznokcie. Mam nadzieję, że widać.
Trzy godziny życia wyjęte.
A tam się ekspiło się, malowało się.
I co tu mamy? Tu jest Bad News Barrett, Usos, tam jest Cena. Tam dalej jest One versus All Roman Reigns. Tutaj twarze wszystkich z W, I was there. Tam y, nie widzę co tam. Nie poznaję już, nie jestem już człowiekiem z W. Daniel Bryan, dwa różne wzory, no tutaj widzimy tutaj różne różności. A tutaj część naszej ekipy. Kilgor, chcesz coś powiedzieć?
Drogo tu.
No właśnie, sto czterdzieści złotych.
Za drogo. A replika pasa dwa tysiące.
O. Model dziecięcy koszulki Ceny sto dwadzieścia złotych. Szanowni Państwo, przed nami moderator tego forum, Domiszum. Co powiesz, Karik? Zobacz, jaki on jest przy tobie wysoki, jak cholera.
Wiem, zdążyłem zauważyć, no niższy od, na pewno wyższy od ciebie. A co ode mnie to dopiero, wiesz.
No już, jest nie tylko rangą wyższy od ciebie.
Smutne.
Czyli jak ustaliliśmy, Kilgor, że dzisiaj będzie Vince, tak?
Undertaker, Michaels, Ric Flair, który zacznie krwawić od razu, jak wejdzie na arenę, Hulk Hogan i Sting. I stoczą z sobą walkę. Potem se takie dziewięćdziesiąt siedem.
No i to oczywiście będzie tutaj na live evencie W W E w Warszawie.
No pewnie.
No.
Good evening, W W E Universe! Good evening, Warsaw! Ladies and gentlemen, are you ready for W W E Live?
To nie jest Cimel?
Ladies and gentlemen, please Bad News Barrett!
O,
Bloody hell, Poland! Who is excited to see W W E Live? Who's excited to see all their favorite W W E superstars here in Warsaw? Well, I'm afraid I've got some bad news. Because one superstar was unable to make it to Warsaw today. That superstar is called Daniel Bryan. Yes, it gives me tremendous pleasure to inform you that Daniel Bryan has been sent back to the U S A by our medical staff because I connected with one too many bullhammers. And he now has a very, very nasty concussion. I think that will teach him a lesson for stealing my Intercontinental Championship.
Mhm.
Now, whilst that might be bad news for you, it turns out that that is in fact good news for me, because he was supposed to be my opponent this evening. However, as he's not here, I no longer have an opponent. Therefore, I get the night off and I don't have to wrestle in your horrible little country.
Mhm.
So, so I'm going back to the airport now, and I hope I never meet any of you again in my life. Thank you very much.
No, no, no!
Ja pierdolę, nie no kurwa.
To co, jesteśmy za baretem, nie?
No, raczej.
Ale ten Boga takiej no.
David! David!
one hundred ninety-one pounds,
W tej chwili jest przerwa. Co pan powiesz?
Powiem, że chyba troszkę przedłużyli galę, to znaczy pierwszą część, bo za dużo czasu zajmowały speeche w ringu, to jest ciekawe, naprawdę.
No i oprócz tego jeszcze były jakieś tam proma, tak? Tego Conora Michalaka?
Kogo, kogo słyszeliśmy na majku? Kogo, kogo? Czekaj. Jakie potęgi?
No, najważniejsze, że słyszeliś...
Kto to był? O, Kofi! Tak, Kofi przemówił!
No, Kofi przemówił.
Kofi oficjalnie przemówił. To jest...
A wa...
Jestem w szoku.
No, wcześniej warto wspomnieć, wcześniej Damien Mizdow skradł show, mówiąc po polsku zamknij mordę.
A Chan się tak przyjął, że będzie, że będziemy go słyszeć chyba do końca gali.
No. Ojej, jaki ty lituli. Ale powiedz coś do kamery. To jest film.
Bardzo miło było spotkać Big Show'a, facet taki, nie wiem, ile on mleka jadł, pił. Dajcie spokój, ma łapy jak szpadel.
No, no cześć.
I did not sell out. You sold out on me. I don't understand what you're saying. Speak English. The rest of the world speaks English. Perhaps you should catch up. English. Oh, that's nice.
And his opponent from Pensacola, Florida, weighing in at two hundred seventy-six pounds, Ruben Reed.
I oto tuż po gali, ależ w main evencie nam się fartnęło. Roman Reigns wychodził dokładnie w tą, stro- tą stroną, przy której my siedzieliśmy, więc parę osób od nas miało okazję, no wiadomo, przywitać się z nim. Karik, co możesz powiedzieć o wejściu Romana Reignsa?
Tak, poklepałem go po ramieniu, naprawdę taka spocona łapa, człowieku. E, wiecie co, ja naprawdę mam jakieś dziwne wrażenie, że tak jak go przywitali w Polsce, to naprawdę mogą inwestować w niego jako face'a i to gówno da, naprawdę.
Było pierwsze miasto, którego nie zhejtowało, więc...
No. Ja mam do powiedzenia tylko tyle.
Uaa!
Krzysiek ma swoje
A ogólnie, bo myśl, ja myślę, że ten house show stał o wiele wyżej niż ostatnio w Łodzi. Jak myślisz, Kilgor?
No, jakkolwiek nie patrzeć, main event był najlepszą walką gali, czego się chyba nikt nie spodziewał.
O, Damien! Cześć, Damien!
Coś na koniec dla forum?
To się wytnie, to się wytnie.
No co, no, żałujcie, że was tu nie ma, no.
No, bo ja tu jestem, dlatego żałujcie, że was tu nie ma. No.
Będziesz gwiazdą.
Monisówna, chcesz coś powiedzieć?
Jest zbyt podekscytowana, żeby...
O, tak było fajnie, ale szkoda, że to nie były gwiazdy Ring of Honor, bo wtedy bawiłabym się tak wspaniale!
Już zostaw Monikę w spokoju, tyle miała przeżyć dzisiaj.
Właśnie, niech- Niech już dojdzie w spokoju.
Dojdzie w spokoju.
I pozdrawiam pana Słonika. Teraz patrz. Maniek Lord!
I to jeszcze!
Jezu, jak żyć.
Dobra. Juhu. Widzisz?
O nie, nie nagrywaj nic, nie. Gdzie się można tutaj ukryć?
Chcesz coś powiedzieć?
Tak, na drabinki.
Pomożesz mi to trochę?
Złożę na suficie.
Ojej. Ale sprzęt.
No fajne. Co ty masz jakiś odruch?
Oglądajcie Ring of Honor. O, Kilgor, widzę cię tam.
Nie śpi. Nie będę cię budzić przez następną godzinę.
Guziczki, guziczki i guziczki.
Raz, raz, dobra.
Czyja tu ładowarka była?
E, moja.
Czekaj, Juventus do Serie B, wrócił mistrz.
E. Nie śpi, masz się sprowadzić.
No ale on śpi. To co?
No i co z tego, ale...
Kurde nie. Tego nie.
Ale trzeba go zbudzić.
Bo już mi się zaczął
Dajcie mi, niech, niech dogorywa.
Kolego, w ogóle jak ty się nazywasz?
No, dobić trzeba.
Śpiący.
Czterech śpiących, trzech walczących.
Jak nawet nie wie, jak się nazywa, no to proste.
To Piotrek jest.
No to dobrze, super. Ile ten Piotrek? Tak z dwudziestu.
To jest, to jest Piotrek Ogiński.
Jaki?
No chyba nie.
Weź napisz.
Nie obrażaj.
Nie.
Dobra.
Ja nagrywa.
Dobra, Piotrze, będzie problem z rana, naprawdę.
Nagrywa K?
A potem, kurwa, wyjdzie
Polecam, polecam iść spać i wyłączyć system po prostu. Do piątej.
Zresztą ci i tak nie słucha.
Wiem.
Uruchom ponownie. Ty, ty, ty.
O Jezu.
A jak wsiądę do polskiego busa, to mnie będzie tryb kurwa śpiący.
A i on jest zawsze taki zamulony?
Co ty?
Tryb hibernacja wtedy.
To jest hibernacja totalna, człowieku.
Patrz, patrz, on wstaje do ciebie, więc uważaj.
Człowieku, jak on wychodzi z siłowni, to ja pierdolę. Nie mogłem go uspokoić ostatnio. Dopiero sushi go ujarzmiło.
No to siłki brakuje.
O nie.
Sucho, sucho, nie?
Nie, wiesz, może też jesteśmy zmęczeni, przed wstaliśmy dzisiaj.
Ja jestem przyzwyczajony, żeby tak całą noc łazić gdzieś.
No widzisz, to
Te sześć, osiem godzin trzeba się
A co się w nocy robi, jeśli się nie łazi? Śpi się? No chyba nie.
Głupie pytania zadajesz.
Uważaj, widzisz, już jest dopiero.
Dobra, Kalu, zauważ, woda się kończy, a i tak pije.
Będą bitwy zaraz.
I pije, i pije, i pije.
Na zlocie forum Wrestlefans nie ma rzeczy niemożliwych.
Woda nie do pitka.
Chciałabyś coś powiedzieć o godzinie piątej zero trzy?
Tak, jestem bardzo rozmowna i bardzo wesoła o godzinie piątej rano, jak widać.
No. A jak tu pięknie się robi. Wschód słońca, jejku. Co chcesz powiedzieć o piątej zero trzy?
Czuję się jak zombie.
Karik, co byś chciał powiedzieć o piątej, no już zero cztery?
Minutę temu bym ci coś powiedział, ale teraz się zatrzymam.
Aha. A za minutę mi powiesz?
Całkiem możliwe.
Hooray! Kilgor, chciałbyś coś powiedzieć o piątej zero cztery?
Rano wstaję, to wam daję.
No. Widzicie, i znowu po raz kolejny Kilgor kończy jakimś powiedzonkiem.
No, to było jakieś potrzebne.
No, było. Jakieś tam było. Ale to nawet piąta zero cztery to dobry czas na oglądanie Ring of Honor. Do zobaczyska.